Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia.
Witamy serdecznie, zaraz opowiem, jakim się tematem dzisiaj zajmiemy. Otóż, drodzy Państwo, taki temat mamy, za co babcię i dziadka tak bardzo kochamy.
My babcię kochamy za to, że gotuje takie pyszne rzeczy, że wszystkim smakuje. Babcia pierożki nam lepi i racuszki smaży, pyszne schabowe też nam czasem smaży.
Dziadek często opiekuje się nami, zawsze jest chętny do zabawy ze swoimi wnukami.
Dziadek latawce nami puszcza, kiedy wiatr powiewa, a później je sam ściąga z najwyższego drzewa.
Dziadek wszystko naprawi, gdy coś zepsuje, nigdy nie krzyczy, jeszcze pocałuje.
Dziadek wszystko potrafi, narzędzia ma takie, że mógłby na pewno być dobrym strażakiem. Moja babcia piękne bajki opowiada, nikt takich nie zna, sama je układa. Babcia książeczki czyta, kiedy nocna pora, i z szafy przegoni najgorszego potwora. Dziadek nas nauczył jeździć na rowerze, na wycieczkę, często nas ze sobą bierze.
Dziadek ryby z nami łowi i łódką wypływa, wysokie szczyty też z nami zdobywa. Dziadek lody nam daje, nawet gdy jest zima. Cały rok je chyba w zamrażarce trzyma.
Dziadek czasem da lizaka albo i cukierka, nawet kiedy mama krzywo na to zerka.
Babcia nas pocieszy, kiedy brzuch nas boli. Zamiast lekarstwa da nam szklankę coli.
Babcia na leczeniu się zna doskonale, z babcią do lekarza nie potrzeba wcale. Dziadek piłkę kopie i na bramce stoi. Karne kopie, dwoje się i kroi.
Mecz z nami ogląda, zawsze kibicuje, nigdy się nie złości, kiedy hałasuje.
Każde urodziny babcia tort nam robi lepiej niż w Piernik jeszcze go ozdobi.
Z galaretki masa truskawkowa, moja babcia z Weszczałowa.
Przy emeryturze dziadek swą odwiedzę, do nas na zakupy zawsze wtedy bierze. Wybieramy sobie, co tylko chcemy, tylko z babcią w szaleczkie tak możemy.
Babciu oraz dziadku, bardzo was kochamy. Za to, że jesteście, za to, że was mamy. Teraz przyszła pora, by z wami świętować, na babcię i dziadka mocno wycałować.
Choć jesteśmy jeszcze mali i o życiu nic nie wiemy, o tym, co jest najważniejsze, od was się nauczyć chcemy.
Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia. Kocha babcię i dziadziusia, każdy wnuczek, każda wnusia.